Witam Państwa, zapraszam na krótką prezentację dotyczącą trzech wymienionych w tytule indeksów S and P w skali dziennej. Z wykresu jasno wynika, że korytarz cenowy tysiąc trzysta trzydzieści jeden trzydzieści cztery no, okazał się takim nieprzypadkowym rejonem cenowym. Wczorajszy impuls spadkowy wyhamował jednak w okolicy median line, nieco niżej, co istotne, przebiega także dość wiarygodna linia kanału trendowego. Tutaj można także wyznaczyć lokalną strefę cenową Fibonacciego, ale by nie komplikować jakby percepcji tego wykresu, już nie wprowadzam, nie wprowadzam w tej chwili dodatkowych stref. W każdym razie, w każdym razie indeks znalazł się na lok-, na lokalnym wsparciu, co może w tej chwili zachęcić popyt do podjęcia kolejnej próby ataku i sforsowania strefy tysiąc trzysta trzydzieści jeden trzydzieści cztery. Gdyby to się udało, doszłoby także do zanegowania układu A B C D. Spodziewałbym się wówczas ruchu w kierunku tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt siedem. Na razie, yy, przewagę techniczną zachowuje obóz, yy, podażowy. Trudno natomiast coś nowego powiedzieć o indeksie DAX, który od już kilku sesji zachowuje się bardzo pasywnie. Cały czas w grze pozostaje korytarz cenowy sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt pięć sześć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. Tak jak sugerowałem wcześniej, dopiero zanegowanie wiarygodnego węzła podażowego sześć czterysta pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć zmieniłoby krótkoterminowy obraz techniczny, techniczny indeksu. Podobną uwagę można sformuło-, można sformułować w kontekście WIG dwadzieścia i zakresu dwa tysiące sto do dwa tysiące sto trzy. Wypadają tutaj istotne zniesienia wewnętrzne Fibonacciego, między innymi dwadzieścia trzy i sześć. W bardzo optymistycznym wariancie możemy założyć, że zanegowanie tej strefy na tyle mocno zmobilizowało pod, y, obóz byków, że ostatecznie no, mogłoby nawet dojść do konf-, konfrontacji w obszarze dwa tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące sto sześćdziesiąt trzy. Jest to ważna, ważna już średnioterminowa strefa oporu, zbudowana na bazie dwóch zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem i generalnie wprowadziłem ją dzisiaj po to, żeby pokazać Państwu, gdzie na wykresie WIG dwadzieścia znajduje się no, strefa, która już, już ma taki charakter średnioterminowy. W ujęciu krótkoterminowym za istotne wydarzenie techniczne no, uznałbym trwałe zanegowanie tej strefy dwa tysiące sto do dwa tysiące sto trzy. Spodziewałbym się wówczas kontynuacji ruchu wzrostowego. Dziękuję.